Siemanko widzowie, przede wszystkim stop konfidentom i zaczynamy nowy program pod tytułem Niebezpieczne dzielnice w naszym kraju. I widzowie, prosimy, abyście do nas albo do mnie pisali na Instagrama Jan Gawłowski i proszę, zapraszajcie, zapraszajcie na, na dzielnice, które są niebezpieczne i pamiętajcie, ażeby coś tam opowiedzieć. <clears throat> Przyjadę, pozdrawiam Was serdecznie i teraz tutaj jesteśmy na naszej dzielnicy w Gliwicach, na Trójkącie Bermudzkim i możemy to porównać do Świętochłowic, do Lipin. Z tym, że y, tutaj jest taka różnica, że tam w Lipinach to nawet psy, pies jak przebiegł dzielnicę, to dostawał medal. Tutaj, tutaj nic takiego nie było, ale dzielnica była bardzo niebezpieczna. Chodźmy, pokażę wam. Ta dzielnica była pełna, była pełna yy, doliniarzy, yy, dziesioniarzy, złodziei, łatwych kobiet. Często tutaj bardzo dużo się działo. Byli tutaj tak samo, było tutaj wielu fałszerzy, karciarzy i szanowanych ludzi oraz ludzi takich, co za parę złotych potrafili zrobić wszystko. Trójkąt, trójkąt bermudzki? Dlaczego? No bo znikało tutaj wszystko jak na trójkącie. Nie, ziomek? Trójkąt bermudzki kiedyś wszedł, co? Nie? Działo się tu, co?
Dawno temu.
No. No i, no i tak to wygląda, <clears throat> że <clears throat> nieraz, nieraz po jakiejś imprezie ktoś już nie wychodził z domu. Paliły się tutaj mieszkania, paliły się mieszkania razem z ludźmi, yy, ginęły dzieci, yy, były, Były tutaj tak samo imprezy z dziewczynami i dziewczyny nieraz cierpiały. Cierpiały dlatego, bo nie tylko byli normalni złodzieje, byli tak samo niedobrzy ludzie, którzy chcieli się pocieszyć. Pocieszyć towarzystwem dziewczyn i zrobić im krzywdę.
Teraz to już tutaj jest to przerobione, nie? Bo tutaj zrobili tą trasę średnicową.
Tak.
Nie?
Tak. Kiedyś, kiedyś to wszystko to wszystko były tylko drzewa, chaszcze yy, i
I stare familoki.
tak, dokładnie. I było, było pełno miejsc, było pełno miejsc i były tak.
Takie jak ten na przykład, nie?
Cały czas bójki.
Ja w ogóle słyszałem takie e, anegdoty, ale nie wiem, czy to jest, czy to jest prawda, że tutaj w ogóle kiedyś, kiedyś dawnych, w latach osiemdziesiątych czy po osiemdziesiątych e, bały, bały się radiowozy tu wjeżdżać na tą dzielnicę.
Y, tak. Y, ale, ale, ale to prawie, to, to, to prawie wszędzie tak było, ale tutaj w szczególności, a ponadto, no nie tylko radiowozy, radiowozy. Tutaj, tutaj się bali chodzić ludzie, których ktoś tu nie znał.
Mhm.
Y, tak samo <clears throat> jak bilet do autobusu, tutaj przepustką było to, że cię ludzie znali. Jak cię nie znali, to lepiej tu było nie wchodzić.
Czyli tylko swojaki, tak zwane.
Dokładnie tak. No mało, mało takich dzielnic jest jeszcze gdziekolwiek, prawda?
Mam nadzieję, że my stąd wyjdziemy, Janku.
<laughs>
<laughs>
Jak zawsze z każdego miejsca. No pomijając jedno, do którego, do którego zamykają, prawda? I nie wiadomo, kiedy się wyjdzie. Ale nie śpieszno mi już tam. Ja pragnę normalnie żyć. No tutaj, tutaj, tutaj to już trochę się poodnawiało. Bo kiedyś to tak nie wyglądało. Wszystko, wszystko było w czerwonej cegle.
No tu widać, że te kamienice, niektóre te familoki są odnowione już.
No dokładnie tak.
A powiedz, Janku, a znasz jakąś anegdotę z tej dzielnicy?
No pewnie, że tak.
Przede wszystkim, <clears throat> przede wszystkim tutaj było dużo, dużo fałszerzy, fałszerzy dokumentów. Yy, tutaj mogłeś kupić wszystko. Yy, jak na bazarze Różyckiego, bo zaczynając od igły, kończąc na Panzerfaustach. Nie, podnawiane już jest mocno, prawda?
No przede wszystkim tutaj widzisz, są te, ta trasa średnicowa, nie?
Tak.
Te wygłuszacze tak zwane zrobione.
Kiedyś jej nie było, no. No przede wszystkim, przede wszystkim tą dzielnicę trzymali doliniarze. Był tutaj, było tutaj dużo kieszonkowców. Mieszkał tu niski C, wysoki C. Yy, yy, mieszkał tutaj chyba też swojego czasu Wąsowicz świętej pamięci, rzecznik, rzecznik Raciborza.
A wracając do tych anegdot, to możesz jakąś opowiedzieć z tej dzielnicy?
No.
Może jakąś, którą ty przeżyłeś osobiście, czy...
Yy, ja osobiście, no dobra, mogę opowiedzieć, którą ja przeżyłem osobiście. Uff. Dobra, to i tak było dawno temu. Więc nawet, nawet zbliżamy się do tego miejsca, w którym to było. A było to tutaj, w tej klatce, na pierwszym piętrze, po prawej stronie. Tutaj, tutaj są napisy zresztą, Trójkąt Banda. I <clears throat> byłem tutaj z moim kolegą, moim kolegą pod tytułem Indyk. Byliśmy tam u pana.
No i co tam, Janku, opowiadaj dalej. Byliście u pana
No, tak. Tutaj, <laughs> dokładnie tutaj. Nie wiem, co tam teraz mieszka, nie wiem.
w tych drzwiach?
I byliśmy tam
No.
u pana pod tytułem Co mówiłem, stop. <laughs> Wyglądało to w ten sposób, że kolega, kolega miał do niego pretensje, ale ten pod tytułem Konfident nie za bardzo nie za bardzo się go bał. I kolega poprosił mnie, ażebym ja z nim zrobił porządek. No, strzelałem go wtedy po pysku, tam w tym mieszkaniu. Jego, jego kobieta no, zaczęła się rozbierać przede mną, no ale stwierdziłem, że za dużo tego i nie wiedziałem, o co tam chodzi. Wyszliśmy tutaj na dół, staliśmy tutaj i piliśmy alkohol. Laliśmy sobie do kieliszka i nagle przyszedł jakiś koleś i mówi: mogę wam polać? Ja mówię, to ma... <clears throat> to trzymaj i nam polewaj. Polewał nam alkohol. W pewnym momencie mówi, to ja też się napiję i sam sobie nalał. Nikt mu na to nie pozwolił. Powiedziałem mu, że bardzo źle zrobił, że nikt mu na to nie pozwolił, żeby wsiadał z nami do samochodu. Wsiadł z nami do samochodu i jeździłem po tej dzielnicy samochodem bardzo szybko. Pod prąd zresztą.
No to są jednokierunkowe, nie?
Tak, jeździłem pod prąd i chwyciłem taki bardzo duży nóż. Zabraliśmy go ze sobą oczywiście i powiedziałem mu, że on już nie wyjdzie z tego auta. Biedny zaczął płakać, mówił, że ma rodzinę, dzieci i powiedziałem mu, że jak mi coś przysięgnie, no to go puszczę. <clears throat> Kazałem mu przysiąc, żeby już nigdy do nieznajomych nie podchodził. Przysiągł. <laughs> Przysiągł. I, i go żeśmy zostawili. Naprawdę, naprawdę był, był bardzo, bardzo wystraszony.
Yy, o ile, o ile dobrze pamiętam, o ile dobrze pamiętam, to gdzieś tutaj właśnie yy, mieszkał taki bardzo dobry fałszerz. Naprawdę był kozak w tamtym czasie. Mieszkał...
Chodzi, chodzi ci o tego pana na, na literę T?
Yy, nie, nie. Był jeszcze, był jeszcze większy kozak. To był taki, yy, ten, o którym ja mówię, on miał na imię Piotrek, a ten, o którym ty mówisz, to był świętej pamięci Wyszotrawka.
Tak.
Tak, oczywiście yy, nie było tam źle, ale, ale była, była duża przepaść pomiędzy nimi, bo tamten, tamten miał fach w ręku, a ten korzystał zawsze z czyjejś pomocy. Ten robił wszystko sam. Jak tam, git jest wszystko? No i dobrze. Tutaj, tutaj też dużo czasu pobiegałem, gdy byłem młody. I y, były tutaj też gdzieś dyskoteki. Aha. Tam, tak, na końcu, na końcu tej ulicy jest szkoła, albo była szkoła i były, były w niej dyskoteki.
Tu były dyskoteki? Jest szkoła, tam jest chyba, wiesz co, jaka szkoła?
Tak. Yy, yy, wtedy, wtedy to nie, to nie była pielęgniarska, tylko było to Z N T K.
Yy, pielęgniarska czy coś takiego. A teraz chyba tam jest liceum pielęgniarskie czy coś takiego.
Yy, no i wyobraź sobie, <laughs> tak, i, i wyobraź sobie, wyobraź sobie, że wtedy ja miałem no ze czternaście lat, jak poszedłem tam do dyskoteki, tam byli, byli starsi chłopcy, mieli po siedemnaście, po osiemnaście lat.
Czy medyczne, o, sorry, medyczne.
I dostałem, dostałem tam lanie tak samo. Stukli mnie chyba we czterech. Nie, nie potrzeba było chyba czterech. No ale, ale zaprawili mnie we czterech. I o dziwo, na drugi dzień byłem z Tobim, w takiej dzielnicy. We dwóch żeśmy byli. W kinie Bajka. No i spotkałem. I było odwet. Tylko że już, już yy, był Tobi i, i jeszcze był chyba Tarcza. I wtedy, wtedy ja ze wszystkimi pojedynczo się biłem. Byli koledzy starsi, to pomogli, ażeby było solo.
A słyszałeś tu o jakiejś takiej, jakiejś takiej anegdocie, ale takiej konkretnej?
Yy, jakiejś wielkiej jatce.
Tak.
Yy, no to tutaj, tutaj, no, yy, tutaj, tutaj, yy, ten Bilecki został tutaj yy, zamordowany też. I to, i to wcale, wcale nie tak dawno. Yy, dwadzieścia parę lat temu, wiesz, także no, z dwadzieścia pięć gdzieś.
A możesz opowiedzieć o tym?
No jasne, że tak. Yy, więc yy, ten Bilecki to był <clears throat> to był taki lawirant. Yy, zawsze był przy złodziejach, ale przekręt, bo nie tylko przekręt. Yy, i jeszcze konfitura. Pewnego dnia oni, oni jeździli w ogóle na wyrwy. Jeździli na wyrwy <clears throat> i pewnego dnia ten Bilecki yy, kopnął żonę swojego wspólnika w brzuch, a ona była w ciąży. I <clears throat> wieczorem on wziął swojego szwagra, przepraszam, swojego teścia, pojechał <clears throat> z tym teściem do Bileckiego.
Zachowuje się tak samo do niej, jak zaczęła się w pewnym momencie do mnie.
Zabrali tego Bileckiego z domu, dostał, dostał w głowę yy, jakimś narzędziem parę razy, a później go zakopali yy, pod, pod Mosirem.
No.
Zresztą yy, oni go zakopali pod Mosirem, a ich następny, następny wspólnik, który później był świadkiem koronnym, yy, przyszedł do mnie, ażeby go, ażeby go ten, yy, ażeby go przekopać z miejsca na miejsce. Yy, już prawie wyraziłem zgodę, ale kobieta, z którą wtedy byłem, Bogusława, wyczuła, że on niedobry i powiedziała mi, żeby broń Boże nic nim nie robić. No i odmówiłem mu pomocy i okazało się, że on stał się świadkiem koronnym. Yy, z tego co pamiętam, był to yy, Lesiak.
Ale ten cygan?
Nie, absolutnie nie. Hmm. Niedobry, bardzo niedobry był. No.
Dobry, Jasiu.
Dzień dobry.
Nie poznajesz mnie.
Tak.
Od chudego.
No, no.
No.
No nagrywam, wiesz?
Siema.
No.
Dzielnicę robisz ten po dzielnicy?
Tak, nie, niebezpieczne dzielnice, nie? To była, to była, to była najniebezpieczniejsza mniejsza dzielnica kiedyś u nas, nie?
Dalej jest.
No. No i gdziekolwiek, gdziekolwiek nie pójdziemy, tam ktoś gdzieś jest.
Znajomi, nie?
Tak. Co mamy, co mamy tutaj opowiadać? No było tutaj grubo, naprawdę, naprawdę bardzo grubo się działo. Ja, ja nie chcę konfabulować, bo yy, powiem wam tak, że dużo rzeczy pamiętam, ale dzień dobry, ale, ale nie chcę, nie chcę opowiadać czegoś. Aha, tam na przykład mieszkał y, taki Machoń. Y, on też biegał na wyrwy. Y, I Machoń y, zawsze prosił mnie, żeby zbić takiego drugiego, y, który jego bił. Y,
A to słyszałem o tej historii. A, ta, a tamten drugi prosił, żeby Machonia zbić.
tak, tak, dokładnie. I, i, i jeden z drugim cały czas się licytowali i jeden z drugim dawali mi coraz więcej pieniędzy. Myślę, myślę, że coś takiego kiedyś by tutaj <laughs> nie ustało.
Nie, nie?
Nie byłoby tego.
Dokładnie to samo też pomyślałem.
No, zniknęłoby to normalnie. No to widzowie, pozdrawiamy was serdecznie, nie? I życzymy wam cudownych dni i proszę, odzywajcie się na Instagram Jan Gawłowski i zapraszajcie na niebezpieczne dzielnice w waszych miastach. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz i piona.
Trzymajcie się.
Stop Confidento.